Dojechaliśmy na parking, jest koło godziny dziesiątej rano i dzisiaj idziemy do schroniska Gonella. O, owieczki. I kierujemy się teraz na Lago Miage. Takie polodowcowe jeziorko. Trzy w zasadzie tam będą jeziorka. Takie malutkie. A przed nami, tak w połowie wysokości mniej więcej, widoczne jest nasze schronisko Gonella. Świeci.
No dobra, w tym miejscu się rozłączamy. Dziewczyny wracają na dół, a my idziemy do Gonelli. Jak to wygląda? Dobrze? No to to się zaraz kończy. Tu w prawo i tędy będziemy szli. Jeszcze kawałek. A z tyłu Kuba z Rafałem. My już po tym lodowcu przeszliśmy. Jeszcze idzie Rafał z Kubą. Co, udało się. No i zostało około czterysta pięćdziesiąt metrów w pionie do schroniska.
Jeszcze ostatni fragment lodowca przed, przed schroniskiem. Jest. Gonella. Kuba na powitanie. Godzina szósta rano, idziemy na rekonesans. Sprawdzimy, jak wygląda droga na Blanc. No i zaczął się już taki typowy lodowiec, przejście po lodowcu.
Obeszliśmy to z lewej strony tutaj. Wchodzić można wchodzić, ale schodzić to tak byłoby słabo. I tu, tędy. Do tej ścieżki wydeptanej. No, w razie czego tam przygotuj się. No i dotarliśmy na wysokość około trzech tysięcy sześciuset metrów. To jest takie miejsce, gdzie czasami ludzie rozbijają namioty i sobie tą drogę na Blanka od strony włoskiej dzielą na dwie części. Tu mamy ładny widok na południe. Tam jest w dole labirynt szczelin, co można było zobaczyć wcześniej na filmie. A jutro, bo dzisiaj w tym miejscu właśnie zawracamy, bo zrobiliśmy rekonesans. Jutro będziemy szli tu, tak jak jest ta ścieżka wydeptana, na tą przełęcz i tą granią tutaj, tam aż na Blanka. Dajesz. Czekaj, bo mnie pociągniesz.
Tak, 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 właśnie próbowałem.
No i wróciliśmy dzisiaj do schroniska i jutro będziemy uderzać na Mont Blanc.
siedemnasta godzina, jemy obiad w schronisku. To jest pierwsze danie. Jeszcze za chwilę dostaniemy drugie danie, deser zapewne. Te szklanki jeszcze do czegoś by się przydały. No a tutaj mamy drugie danie. Tak to wygląda. Jeszcze Rafał przypomniał, <clears throat> żebym nakręcił deser. No i godzina osiemnasta. Ostatnie zdjęcie w ciągu dnia, bo idziemy już spać. O północy mamy śniadanie i o wpół do pierwszej planowo planujemy wyjść na lodowiec w stronę Mont Blanc. Także trzeba się wyspać. Jest godzina dwunasta w nocy. Wstaliśmy na śniadanie. Tu jest jakiś chlebek, masełko, dżem, herbata. Prosiłem o gorący wrzątek. Lekko obsuwa, ale o pierwszej wyruszamy. Opuszczamy schronisko. Nic nie widać, ale chociaż głos słychać. Idziemy w zespole. To była najgorsza szczelina tutaj. Do przeskoczenia jak dla mnie na razie. Tam podobno jest jeszcze jedna taka. A dobrze, że śnieg jest zmrożony. To można działać. Jesteśmy na wysokości trzy tysiące sześćset metrów. Doszliśmy do tego samego miejsca co wczoraj. I tu mamy podejście tylko na grań. <laughs> Tylko. Bo aż. I no i będziemy na grani, potem prosta droga później do, do Mont Blanc. Krótka przerwa na zjedzenie i ruszamy dalej. Dobra, tutaj mocno pionową ścianą do góry, tym polem śnieżnym i zaraz będziemy na grani. Jest pewnie przed godziną piątą, jakoś tak. Strasznie męczący fragment. Około trzy tysiące osiemset. Jesteśmy na grani. Tam widać, jak ludzie idą na Blanka. Piąta czternaście, tak? Ale mamy równe tempo przynajmniej cały czas. Takie podejście, wejście z tej strony. I tu. Przeszliśmy najgorszy fragment tutaj tej grani. I teraz kierujemy się tu na górę. Już teraz powinno być z górki pod górkę. O.
Idź, ale powoli. Stamtąd przyszliśmy tą wąską, śnieżną granią, co idzie w dół. Krótka przerwa, bo nie wieje, ale ogólnie to wiatr jest mocny dosyć. I tam na Mont Blanc. A tu panoramka jeszcze. Jeszcze trochę. Szczyt jest tam. Mont Blanc. Nic nie widać. To jest strona włoska. A to francuska. A tak się rozpogodziło. I to już jest szczyt Mont Blanc. Właśnie z niego schodzimy. I taki widok się utworzył, jak trochę z niego zeszliśmy.